Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a to jest oczywiście y, Food Processing Simulator, moi drodzy, nasza y, przecudowna fabryka mm, do przetwórstwa żywności. Moi drodzy, osiemnastego grudnia dwudziestego piątego roku, y, dzisiaj oficjalna premiera tejże gry. I tak, moi drodzy, powiem wam szczerze, że twórcy bardzo mnie y, na tą premierę zaskoczyli. Po pierwsze, zmieniła nam się troszeczkę maszyna startowa. Teraz mamy tutaj taki fajny wrzut. Także to nie, nie wiem, jak to będzie tutaj sobie James z tym radził, no chyba sobie ogarnie temat. E, to jest pierwsza rzecz. Druga, słuchajcie, możemy teraz sobie zamawiać nie tylko po sześć sztuk w kartoniku, ale mamy jeszcze średni kartonik dwadzieścia cztery sztuki i duży kartonik czterdzieści osiem sztuk. Tak samo jest, jeżeli chodzi o opakowania i etykietki. Także bardzo fajnie. Zaczynamy sobie, słuchajcie, yy, od pomidorków. Bo sałaty to my trochę mamy na tym magazynie. Dzisiaj właśnie mała ciężaróweczka wyjedzie. Weźmiemy sobie po jednym kartoniku pomidorków i papryki. Opakowania myślę, że... No dobra, weźmy też. I etykietki. Niech już będzie. James tutaj sobie ogarnie temat. czterdzieści osiem sztuk. Dobra, zobaczymy, jak to będzie nam tutaj... Ej, wrzut jaki szybki teraz. No elegancko. Teraz to pasuje robota. No pięknie. Pasuje mi to. Bo tu jest przechowywane w tej maszynie startowej i tak pomalutku wypuszczane dalej na linię produkcyjną. Bardzo fajnie. Dobra, moi drodzy, jest jeszcze coś. Zobaczcie mnie tutaj to. Informacje o chłodni. Mamy całą listę y, magazynową. To, co się tutaj na chłodni nam znajduje. To, na czym bardzo mi też zależało, tak więc tutaj naprawdę y, ukłony w stronę twórców, że te wszystkie gdzieś tam uwagi mm, przez graczy zgłaszane, że zostały właśnie wprowadzone, także chapeau bas. czterdzieści osiem, dobra, tu się kończy. Mm, czy my jakiś projekt na dzisiaj, oprócz tej sałatki? Jest sos paprykowy. Dobra, dawaj, powinien być. Zresztą tam się produkuje w razie czego. Mm, dobra, to jest to, to jest to. No tutaj cały czas ta papryczka nam wędruje, prawda, także elegancko. A ty pomidorki wrzuciłeś, czy ty biegasz? No nie, dobra, James tam doładowuje maszyny opakowania. To my tym pomożemy trochę.
No i spoko. Ale wam powiem szczerze, że yy, tutaj ta maszyna startowa i te większe pudełka teraz, które możemy zamówić, naprawdę robią robotę. To było genialne posunięcie. Dobra, mistrzyniu, jak sobie radzisz? Aha, ty już możesz jechać, to na razie. Tego sosu paprykowego, ile my tu mamy? osiemdziesiąt cztery sztuki. E, to na miękko. To na miękko. Towary dostarczone, ok, etykietki. Brak opakowań. No to akurat sałaty to na razie nie, nie, nie robimy. Ale zobaczymy, czy w ogóle y, opakowania są w tej maszynie. No były, nie? Dobra, już niech będzie <laughs> na jakiś tam zapas późniejszy. Dobra. Etykietek nie do... Aha, dobra, bo pewnie już jest ten maksymalna ilość, którą mu zleciłem, bo oni mają ładować po sześćdziesiąt. No, tu jest sześćdziesiąt, dobra, wrzucimy to. Dobrze. To w ogóle idą te pomidory? Idą, idą. No dobrze, to teraz tak, jeszcze zamówimy sobie, tak żeby James miał co robić. Po dwa kartoniki, niech będzie. Sałatka z sałaty dwieście osiemdziesiąt dwie sztuki, dwieście sześćdziesiąt jeden z pomidorów. To w sumie najbardziej to byśmy musieli się skupić chyba na tych sosach w takim razie. Dobra, to zaraz też wyjedzie. Kolejna sałatka z, te, z, z sałaty, sześćdziesiąt sztuk, dawaj. Okej, pojechało. I coś jeszcze? Coś jeszcze na dzisiaj? Czy już nic? Na jutro sto osiem. Może być. To się wy, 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 wysprzedamy z tej sałatki. Będzie trochę spokoju. Dobra. Ty tu co to paprykę ciśniesz? Dobra, dawaj te pomidorki.
Elegancko. Dobrze. No to teraz słuchajcie, moi drodzy, intensywnie trzeba cisnąć o to, żeby ten dziewiąty poziom reputacji sobie wbić. Yy, zatrudnić kolejnego pracownika. Edward będzie. No i później na dziesiątym poziomie kolejnego miglanca do załadunku. I dwunasty poziom to mamy ten wózek widłowy. A właśnie, a coś tutaj yy, teraz się nam zmieniło? Nie, cały czas jest jako dodatkowa zawartość. Ta, ta druga chłodnia. No ciężko ten komunikat, no znika ten komunikat, ciężko go namierzyć, ale nie ma, nie ma dostęp, dostępności jeszcze. Dobrze, poczekamy na spokojnie. Jeżeli twórcy nadal będą tak się tutaj nad tą grą ładnie pochylać i o nią dbać, to myślę, że ma przed sobą jakąś tam przyszłość. Ważne, żeby ewentualnie wprowadzić jeszcze jakieś nowe rzeczy, które y, graczy przyciągną i przytrzymają tych obecnych, nie? Bo to wiadomo, jak z tymi symulatorami bywa. Później już w pewnym momencie dochodzimy do takiego momentu, że to jest wszystko powtarzalne i to z czasem może nam się, yy, prawda, znudzić. Z tego co widzę, to maszyna pakująca cały czas yy, napierdziela po sześć sztuk. A jakby to też sobie wykombinować coś i przejść tak samo jak tutaj yy, w tych, w tych zapasach. Na takie dwudziestoczterosztukowe kartoniki na przykład. Zaoszczędziłoby nam to miejsce na magazynie, na pewno. I przyspieszyło też niejako ładowanie ciężarówek. Chociaż no znowu z drugiej strony, powiedzmy, że to idzie w sprzedaż detaliczną, to te opakowanie po sześć sztuk takie w miarę optymalne, nie? Ale też jest w sumie tutaj oznaczone jako S, small, to może w przyszłości twórcy też yy, nam pozwolą samemu zadecydować, yy, w jakie duże kartony chcemy to pakować. Ewentualnie dołożą tutaj jakąś opcję na pulpicie, że będziemy mieli do wyboru yy, małe, średnie albo duże. Też by było całkiem ciekawe rozwiązanie. Dobra, ty sobie jedź. Może coś nam jeszcze wpadnie na dzisiejszą wysyłkę. Dobra, to dokupimy jeszcze też opakowań i etykiet. Będzie elegancko.
Dobrze, pojechało. To mamy jutro. czterdzieści osiem sałatek z pomidorów. Proszę bardzo. Podstawiaj tę furę. Też tego mamy dosyć sporo. To już jest spoko. No mówię, co? Aha, ty dokładasz miseczki na sałatkę z pomidorów. Mówię, co ty robisz przy tej maszynie? Czy ty mi tam brudzisz, za przeproszeniem, <laughs> od tyłu tej maszyny, czy jak? A ty miseczki dokładasz. czterdzieści osiem sztuk. Dobra, pomożemy temu Gigusiowi? Tu jest coś niekompletne. A, dobra. No nie tak. Tu mamy tak. Dawaj palety. Przynieś jeszcze jeden kartonik. Nie chciałem tak ładować do pełna. Mówię, nie wiem, czy zdążymy. Ale dobrze. Dobra, jedź. Przydałoby się coś dużego z sałatki z sałaty na przykład, tak? No ale to żeby jeszcze dzisiaj wyjechało. Bo ta reputacja by nam troszeczkę podskoczyła, a tak to takimi małymi zamówieniami to będziemy się bawić dosyć długo. Dobra, załatwione. To jest za dwa dni. Następna sałatka z sałaty. Też na dzisiaj, no nie, nie duże zamówienie, ale ważne, że tego expa będziemy sobie tutaj podbijać. Tak powiedzmy na bieżąco, nie? Dobra, pasuje. No jak z tego co tak rozumiem, to my możemy tu walić y, do bólu, tak? Tak, nie ma tu jakiegoś ograniczona, ograniczonego y, miejsca w tej maszynie. Wszystko przyjmie. Mam tylko nadzieję, że ona dobrze zlicza to wszystko, co było <laughs> wrzucone, nie? Żeby tu nie było kłopotu.
Okej. Dobra, i teraz jeszcze, jeżeli jesteśmy już przy tej linii z pomidorami, też jeden z widzów wpadł na taki pomysł, pisał w komentarzu, żeby tą maszynę rozdzielającą yy, połączyć za, yy, znaczy połączyć, ustawić za suszarką do warzyw. To też w sumie, słuchajcie, yy, całkiem słuszna koncepcja, trafna, rzekłbym, bo wtedy my postawimy tylko tak, jedną maszynę startową, jedną krajalnicę, yy, jedną myjkę, jedną suszarkę, później maszyna rozdzielająca, tylko na tyle, żeby to zapakować osobno do butelek i osobno do miseczek. No wiadomo, etykietki i finalnie to i tak, i tak wyląduje na jednej maszynie pakującej, więc przy takim rozwiązaniu zaoszczędzilibyśmy miejsca, bo trzy maszyny będziemy mogli yy, niejako zlikwidować. Także w sumie takie ustawienie maszyn też jest całkiem spoko. Yy, może nie teraz, ale gdzieś tam w przyszłości, może na linii do sosów albo na czymś, na, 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 znaczy ten, do sosów. Yy, na linii papryki myśmy takie sobie yy, właśnie ustawienie ogarnęli. Zobaczymy, jak to wszystko będzie w trakcie się nam yy, rozwijało. Ale koncepcja naprawdę yy, całkiem spoko. Nawet prawdę mówiąc, nie przyszło mi to do głowy. I jeszcze jest też temat tej maszyny mm, filtrującej, tak? Maszyna filtrująca towary. Też mnie właśnie zastanawia, jak ona będzie działać. No, no bo tutaj na tej maszynie rozdzielającej też tylko możemy warzywa przypisać. Opakowań nie możemy. Także no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jak tam? Aha, ty kończysz już. Bardzo fajnie. Dobra, jedź, chłopie, jedź. Sałatka z sałaty sto pięćdziesiąt sztuk. No nie wiem, czy się w ogóle pchać w tą sałatę na razie? W sumie można i tak James za bardzo nie ma co robić, nie? Dobra, ciśnij. Sos pomidorowy, dawaj, trzydzieści, trzydzieści buteleczek.
Sos z papryki, sto dwadzieścia sztuk, ale to za dwa dni. Damy radę to ogarnąć do tego czasu, ale nie chciałbym na razie może slotu blo- blokować, bo nie ma to sensu, nie? I tak już jeden slot mamy zablokowany projektem, a ten drugi to wykorzystujemy tak na bieżąco. Sos pomidorowy, dawaj, pomogę ci trochę. Yy, pomidorowy, nie paprykowy. W sumie ciekawe, jakbym wrzucił zły sos, nie? Czy by się coś stało? No już teraz nie zdążę tego sprawdzić. Dobra, <laughs> może następnym razem. Ty co ciśniesz? Aha, sałatę. Dobra, to ja sobie wezmę tu paprykę, wiesz? Okej, to pasuje. I odbieramy tutaj. Uuu, no to lipa. To już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wysyłki. Hmm, hmm, hmm. No to może weźmy ten sos papryki. dwadzieścia sztuk. No, dobrze, może być, bo to wyślemy jutro. To nam się też slot zwolni, także okej. Także dzisiaj już nic więcej nie wyjedzie, pozostaje nam tylko yy, produkcja. Tutaj, no ale coś tu mi się nie podobie. <gasps> Kurde. Kończyły się butelki na sos pomidor- paprykowy. Ja mówię, nie dostajemy tego na magazyn. A ja tu tak dałem ciała. Kurde. Zaraz tu ruszymy dalej z produkcją.
Okej, a etykietki też trzeba będzie domówić. Bo tej papryki trochę tam było wrzucone. Dobra, to może być. Teraz etykietki jeszcze. Etykietka jest. A ty tam mi te butelki wszystkie walisz. Okej. Buteleczki. No jeszcze się pakuje, się pakuje. Wziąłeś etykietki? Tak, dobrze. To dobrze. Cieszy mnie ten fakt. Niezmiernie wręcz. No dobrze, dobrze. Trzeba będzie jeszcze podejść i zobaczyć, czy czasem etykietek na sos pomidorowy nie brakuje. dwadzieścia siedem etykietek, sześćdziesiąt dwie butelki. Dobra, zrobimy to jeszcze w ten sposób, że wszystkie te etykietki kupimy po jednym kartoniku. Opakowań. Tych miseczek może dwa i ze dwa kartoniki albo trzy kartoniki butelek. To już w razie czego też James podokłada, w zależności od tego, gdzie się pokończyło. Brak miseczek, kurde. No teraz to w sumie tak, bo ja tu miałem poładowane w maszynie po sześćdziesiąt sztuk, jeżeli chodzi o etykietki i miseczki. A teraz wystarczy taki jeden, drugi kartonik, czterdziestoośmiosztukowy wrzucić, te opakowania na momencie idą, nie? Dobra, tu dorzucę jeszcze jeden. Zos-, zostaw mi te miseczki! Kuźwa. <laughs> No, ty. Dobra, dokupię jeszcze.
Okej. To w sumie w takim razie, słuchajcie, jeżeli my teraz kupujemy czterdziestoośmiosztukowe kartoniki, no to te wszystkie maszyny trzeba by im poprzestawiać na trochę większą ilość. czterdzieści osiem. Przyjmijmy, żeby chociaż ze dwa kartony tu wrzucił. Yy, to jest dziewięćdziesiąt sześć, nie? Dobrze w matematykę umie? Tak chyba będzie. To trzeba wszędzie teraz im tutaj, znaczy im, na razie jednemu pracownikowi, ale finalnie będzie ich yy, dwóch, tak? Czy na... Nie no, ogólnie możemy trzech zatrudnić, produkcyjnych i trzech magazynierów. No ale to zanim do czternastego, piętnastego poziomu dotrzemy, to, to jeszcze trochę drogi przed nami. Mm, maszyna pakująca tu, dawaj. Tu ci muszę też zmienić. No dziewięćdziesiąt sześć, tutaj tak samo. Ok. I jeszcze, a tu na sałacie i na tych, na papryce. Dobra. Kurde, etykietki się skończyły na sos paprykowy. No, trzeba będzie też zaraz domówić. I butelczyny też. Chyba że zostały jeszcze jakieś... Ta, buteleczki są i etykietki są. Dobra. To ogarniemy. Etykietki. Ale to i tak, i tak trzeba będzie domówić jeszcze. Bo będzie mało. Na pewno będzie za mało. No, bo tu się jeszcze sos pa- paprykowy się pakuje.
I buteleczki jeszcze. I dobra, moi drodzy, to będzie wszystko, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Ja oczywiście poczekam, aż to wszystko zejdzie z maszyn, żeby mógł to tony ładnie pozanosić na magazyn, żeby się nam tutaj w razie czego nic nie popsuło. Szkoda tracić jakość tych produktów, bo my jesteśmy przedsiębiorstwo, prawda, pierwsza klasa i produkty mają być też pierwsza klasa. Także moi drodzy, ja wam za to spotkanie dziękuję. Tak jak mówiłem, z chłopakami dokończymy tutaj y, tą dzisiejszą produkcję. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, sekcja komentarzy, łapka w górę i do następnego. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Hej, hej!